Proszę, dziękuję. Pani ma, pani Aniu, przecież.
Tak, ja już to dostałam, ale możemy tutaj zaprezentować do kamery. Pamięć ofiar zbrodni niemieckich przez całą II wojnę światową,
Ja to trzeba młodzieży porozdawać właśnie.
czyli przez 2076 dni Niemcy mordowali codziennie ponad 3000 polskich obywateli. To jest więcej niż było wszystkich,
Statystycznie.
tak, codziennie. I jak pana zdaniem, jaka jest w ogóle liczba polskich ofiar KL Auschwitz?
Proszę panią, przed wojną nas było 35 milionów 200 tysięcy.
Czy ta...
Tyle liczyła obywateli Rzeczpospolita. W 1946 roku było nas 22 miliony.
No tak, tylko tutaj były różne przyczyny. Niektórzy na wschodzie zostali, niektórzy zostali wywiezieni.
Spotkała pani poważne badania na temat strat ludnościowych Polski? To ja nie spotkałem.
No tutaj jest też ten problem, że są różne opcje na stronie muzeum, że po samej wojnie mówiono o większej ilości ofiar Auschwitz, a potem mniej.
Pan Berman powiedział, że 6 milionów 28 tysięcy. No, ale teraz mówią, że mniej. A mnie brakuje 13 milionów. Część oczywiście została za granicami, bo granice uciekły.
Granice nam zmieniono przecież, tak, tak.
No. Ale to nie są jakieś wielkie miliony. Brakuje 11, 12. Zresztą raz tylko widziałem notatkę na IPN-ie, na stronie, <laughs> że brakuje nas 11 milionów po wojnie.
Mhm. Możemy pomóc?
Zapraszam Państwa. Opuszczamy teren muzeum.
Dobrze.
Tak?
Nie możemy tu jeszcze zostać?
Proszę wejść na miejsce ewentualnie, aby tutaj
Dobrze.
A może ja
Mamy akredytację dla prasy i pan już nas chciał stąd, delikatnie mówiąc, wyrzucić, więc chyba się opłaca normalnie zapisać, a nie jako prasa, ale dzięki temu, że mieliśmy akredytację dla prasy, to mogliśmy dla państwa z tego dobrego miejsca kręcić.
Dawaj, dawaj. Polsce.
Panie, rozdajcie to sobie. Nie rozdajemy tutaj żadnych czasopis, dobrze? Proszę Państwa, bo to nie jest miejsce robić. Mogą Państwo to robić na zewnątrz, nie jest problemu, ale może nie w okolicy tutaj ściany śmierci, dobrze?
Dobra. Dobra. Dobrze, to pan tak podlata.
Dziękuję bardzo.
To idziemy.
Yes, yes. Yes.
Może dać ten pan zabrania.
One, okay?
Jest One chciał.
No.
Ten tam chciał one. Ale to jest po polsku. Po angielsku pan chce, czy po niemiecku?
English. Po angielsku?
English.
German or English?
Zaraz.
Where are you from?
From Greece, from Athens. So many Greek people here.
It's your first time here?
Yes, first time.
To jest takie niezbyt piękne.
Spotkaliśmy Państwa z Grecji.
Thank you very much.
No.
Już, dziękuję.
Very.
Dobrze, wydarzenie się już zakończyło.
Historia.
We live too much.
We
Wkładają.
Because today is the day when there was the first transport of Polish prisoners.
Yes, we know.
Yes, yes.
We know.
And there were many people, Greek people, prisoners.
You have someone in your family?
No, near family, yes.
Thank you very much.
Thank you.
It's too interesting. Thank you very much.
Co, idziemy?
Tak, zapraszam Państwa.
Ale czy my możemy sobie jeszcze zostać na terenie muzeum?
Nie, event się już zakończył.
Bo w zeszłym roku jeszcze nagrywaliśmy tutaj trochę dłużej rozmów właśnie z osobami.
Mhm. I co?
Tak więc widzicie, w zeszłym roku jeszcze bardzo długo trwała nasza transmisja. Chodziliśmy między blokami, rozmawialiśmy jeszcze z uczestnikami. No a w tym roku jesteśmy po prostu
No, wyproszeni.
wyproszeni, więc jedyne, co mogliśmy nagrać tak naprawdę, to złożenie kwiatów.
Dziękuję Państwu, zapraszam. Ten moja koleżanka czeka na Państwa w
Ja myślę, że jest to właściwie skandaliczne, że się nie opłaca załatwiać sobie tej akredytacji, tylko normalną wejściówkę. Tak naprawdę jeszcze mamy też normalne wejściówki, więc możemy za chwilę wejść drugi raz, ale jak też Państwo widzą, nie było w tym roku aż tylu organizacji i osób, z którymi można by takie wywiady przeprowadzić, jak z panem Miśkiem, jeszcze może właśnie z panem Sebastianem Śmietaną. Może jeszcze kilka osób spotkamy zaraz przy wejściu. Ja właściwie mam jeszcze inne wejściówki, ale myślę, drodzy Państwo, no nie, napiszcie w komentarzach, jak myślicie. Moim zdaniem to jest skandaliczne, że w zeszłym roku, mając tą akredytację, mogliśmy jeszcze dla Was nagrywać aż do upadku baterii, a teraz taki skandal, po prostu nas wypraszają. Również wydaje mi się, że nie było w tym nic takiego, że pan Misiek chciał rozdać młodzieży te gazetki i w różnych językach. Sami ci państwo z Grecji się po te gazetki zgłosili, a tutaj ochrona, że już nie wolno niczego rozdawać. No dlaczego nie wolno? Czy dlatego, żeby się jakby tutaj ta prawda nie rozniosła o tym, kto tutaj naprawdę ginął, że to Polacy byli pierwszymi więźniami i ofiarami.
No właśnie, to jest to nowe spojrzenie na historię, które już było wypróbowane w KL Buchenwald, kiedy byliśmy w kwietniu. No i tak to widzę, że to już jest u nas też wprowadzane. Powolutku.
No sam fakt, że tak naprawdę dzisiaj powinien tutaj wejść każdy bez jakiejś specjalnej wejściówki. To jest też ta kwestia, dlaczego jest tak mało chyba dzisiaj tych osób, że nie każdy myśli, żeby się jakoś zapisać, zarejestrować.
No, tylko chcieliśmy panią zapytać, dlaczego to tak jest w tym roku, bo w zeszłym roku nagrywaliśmy i po zakończeniu jeszcze sobie tutaj transmitowaliśmy, rozmawialiśmy z uczestnikami, a w tym roku zostaliśmy już tak szybko wyproszeni. Dlaczego taka przyczyna, że w zeszłym roku to jakoś tak lepiej było zorganizowane?
Wie pani co? Wie pani co, ja nie będę udzielać odpowiedzi, bo ja jakby nie jestem osobą, która jakby...
No, rozumiem, że to nie jest pani wina, ale tak się nie spodziewaliśmy tego po prostu.
To nie są moje decyzje. Pracuję tutaj z ramienia biura prasowego. Nie jestem osobą, która udziela wywiadów. Więc jeżeli mają Państwo jakieś oczywiście pytania, skargi, wnioski, to proszę do nas napisać maila na biuro.prasowe@auschwitz.org.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękujemy pięknie. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
No moglibyśmy może robić jakąś większą aferę, ale nie jesteśmy osobami, które by taką aferę robiły. No moim zdaniem, jak już tutaj jesteśmy, no to możemy też dalej przejść na sam teren zwiedzania. Może się to nie podobało, że w zeszłym roku z panem Bogumiłem jeszcze chodziliśmy po wszystkich blokach, transmitowaliśmy to dla Państwa na żywo, wytykaliśmy różne zaniedbania, na przykład zaniedbania, jeśli chodzi o polską wystawę. Może to się Bogumile nie spodobało, nasza transmisja z zeszłego roku, że nie tylko nagraliśmy uroczystości, ale że weszliśmy do bloków, że pokazaliśmy, co tam tak naprawdę jest też na tych wystawach do może poprawy.
Ja tylko widzę to aktorstwo tych uczestników dzisiejszej imprezy. No, aktorstwo jest praktycznie meisterhaft, jak mówią Niemcy. To już widziałem, jak byłem w Buchenwaldzie w tym roku, 14 kwietnia. Tam już też w ogóle Polaków nie wpuszczano z polskimi flagami. Zobaczcie nasze flagi z orłami, to przecież piana im z buzi szła.
Ravensbrück.
W Ravensbrück, przepraszam. A dzisiaj patrzyłem, bo widziałem też niemieckie wieńce z niemieckimi flagami, ale nikt w Polsce tego nie zdejmuje, a w Niemczech zaraz to usuwają. Oni już w ogóle nie chcą, żeby jakikolwiek był ślad polskości.